Dzień dobry, Justyna Socha. Jestem w Bydgoszczy, Sąd Rejonowy, pierwszy Wydział Cywilny. Właśnie tam odbyła się dzisiaj pierwsza rozprawa. Wyjątkowa rozprawa, ponieważ tym razem to lekarz pozwał Bydgoską Izbę Lekarską, to lekarz pozwał Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej Lidię Parszyk za to, że postawiła mu zarzuty bez żadnego uzasadnienia, za to, że wystawiał zaświadczenia, wystawił właściwie jedno zaświadczenie zakazujące szczepienia dziecka ze względu na konieczność wykonania badań, ze względu na tak naprawdę zbadanie, co jest dziecku i czy szczepionki mu nie zaszkodzą. 11 miesięcy temu odbyła się pierwsza rozprawa w sądzie lekarskim w Bydgoszczy przeciwko kochanemu przez pacjentów i bardzo cenionemu doktorowi nauk medycznych Markowi Wawrzeńczykowi. Wtedy pod Izbą Lekarską zgromadziło się wielu jego pacjentów. Jest to lekarz, przypomnijmy, który na portalach internetowych ma setki, setki pozytywnych ocen i żadnej negatywnej. Pacjenci po prostu są z niego zadowoleni, wracają do niego ich dzieci i również leczy osoby dorosłe, ponieważ ma specjalizację zarówno pediatryczną, jak i jest endokrynologiem. Dzisiaj pan doktor przed sądem złożył pierwsze właśnie wyjaśnienia, dlaczego uważa, że pani rzecznik i Bydgoska Izba Lekarska naruszyły jego dobra osobiste. Dlaczego przede wszystkim niesamowita sprawa, rzecznik odpowiedzialności zawodowej Lidia Parszyk zażądała w trybie zabezpieczenia, czyli natychmiast, bez wyroku, zawieszenia prawa wykonywania zawodu doktorowi Markowi Wawrzeńczykowi. Spowodowało to jego ogromny niepokój. Z chwili na chwilę mógł stracić pracę, a pacjenci, bo ma 4000 pacjentów zadowolonych z jego pomocy, straciliby swojego dobrego lekarza. Więc to był dopiero początek. Sąd niestety nie zgodził się na nagrywanie tej rozprawy. Przyznał, że tutaj w Sądzie Rejonowym w Bydgoszczy po prostu media nie przychodzą na rozprawy. Jest to dla niego sytuacja nowa. Być może zmieni zdanie, mam taką nadzieję. Natomiast zostały wyznaczone kolejne terminy rozpraw. To będzie trwało naprawdę wiele godzin. 20, nie chciałabym się pomylić, 24, pod koniec października i To nie jest pierwszy pozew lekarza. Drugi tego typu pozew został złożony również z pomocą adwokata Arkadiusza Teteli w Poznaniu. Od lekarzy z grupy 114, między innymi prezes Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy Naukowców Dorota Sienkiewicz, wiceprezes tego stowarzyszenia dr Katarzyna Bross-Walderdorff, dr Aneta Borczyk-Kotwas i kilku innych złożyli podobny pozew przeciwko rzecznikowi odpowiedzialności, naczelnemu rzecznikowi odpowiedzialności zawodowej doktorowi Zbigniewowi Kuzyszynowi. Także zaczyna się nowy rozdział. Zaczyna się nowy rozdział, kiedy to nękani przez izby lekarskie od wielu lat lekarze przechodzą do kontrataku. I to jest właśnie potrzebne. Mamy nadzieję, że lekarze dadzą przykład też pacjentom, chociażby rodzicom dzieci przymuszanych do szczepień. Zacznijmy pozywać tych, którzy łamią nasze prawa, którzy próbują nas zastraszyć, którzy tak naprawdę przemocą i nadużywaniem, błędnym interpretowaniem prawa, a raczej nawet działaniami bezprawnymi próbują nas zmusić do zmiany decyzji medycznych, do łamania zasady po pierwsze nie szkodzić. Także czekajcie na dalsze informacje o losach tego pozwu, tych rozpraw, o losach wszystkich pacjentów, a zwłaszcza dzieci, zwłaszcza tych najmniejszych. Podziękowania kolejny raz dla adwokata Arkadiusza Teteli, że zajmuje się tą trudną sprawą. Podziękowania dla doktora Marka Wawrzeńczyka, że w imieniu swoich pacjentów, w imieniu wszystkich lekarzy po prostu podjął tą walkę i życzymy zwycięstwa. To tyle. Czekajcie na kolejne informacje o losach tej sprawy. Dziękuję bardzo.